Z pism Luizy Piccarrety. Rozmyślałam nad tym, jak królowa matka karmiła mlekiem dzieciątko Jezus. Powiedziałam do siebie, cóż zachodziło pomiędzy Przenajświętszą Mamą a malutkim Jezusem w owym akcie. W tym momencie poczułam, jak się porusza w moim wnętrzu i usłyszałam, jak mówi: Córko moja, kiedy ssałem mleko z piersi swojej ukochanej matki, wraz z mlekiem ssałem miłość jej serca. I było więcej miłości, którą ssałem, niż mleka. I jakbym w tym ssaniu słyszał, jak do mnie mówiła: Kocham Cię, kocham Cię, o synu. A ja powtarzałem do niej: Kocham Cię, kocham Cię, o mamo. I nie byłem w tym sam. Ojciec i Duch Święty i całe stworzenie, aniołowie, święci, gwiazdy, słońce, krople wody, rośliny, kwiaty, ziarenka piasku, wszystkie żywioły rozchodziły się w moim kocham Cię i powtarzały: Kochamy Cię, kochamy Cię, o Matko naszego Boga, w miłości naszego Stwórcy.
Moja matka widziała to wszystko i była tym zalana. Nie znalazła nawet małej przestrzeni, w której by nie usłyszała, że ją kocham. Jej miłość pozostawała w tyle i prawie samotna, a ona powtarzała: kocham cię, kocham cię, ale nigdy nie mogła mi dorównać, ponieważ miłość stworzenia ma swoje granice i swój czas. Moja miłość jest niestworzona, nieskończona i wieczna. I tak dzieje się z każdą duszą, kiedy mówi do mnie: kocham Cię. Ja również jej powtarzam: kocham Cię, a wraz ze mną jest całe stworzenie, które ją kocha w mojej miłości. Och, gdyby tylko stworzenia zrozumiały, jak wielkie jest dobro i zaszczyt, które otrzymują, kiedy mi mówią zaledwie jedno: kocham Cię. To jedynie by wystarczyło, żeby Bóg tuż przy nich odpowiedział im z uwielbieniem: ja też Cię kocham.
Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie mój.
Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie mój.